Cześć, witam Was na kanale motokolored. Ja mam na imię Piotr i dzisiaj chciałem omówić z Wami układ zasilania wtryskowego na przykładzie tego oto skuterka. Jest to Romet siedem cztery siedem. Zapraszam do oglądania. Do tej pory w skuterkach najczęściej występowały układy gaźnikowe. Były to proste gaźniki, bardzo proste układy z modułami zapłonowymi C D I i do momentu wprowadzenia norm Euro cztery wszystko było tak samo. Odkąd się pojawiły w dużych ilościach na polskim rynku, czyli od dwa tysiące szóstego ósmego roku, tak do dwa tysiące siedemnastego praktycznie w niezmienionej formie te układy funkcjonowały. Sprawa zmieniła się w, od dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy to wprowadzono normę Euro cztery. Wtedy to większość producentów, chcąc, za-, musząc zachować normy emisji spalin, zmieniła układy gaźnikowe na tak zwane gaźniki elektroniczne. Taki układ będziemy prezentować, pokazywać w projekcie R X L F jeden, natomiast w swoim czasie projekt czeka. Następne normy, które weszły od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, normy Euro pięć, wymogły jeszcze większą dokładność spalania, żeby silniki były jeszcze czystsze. No i tutaj gaźniki zaczynają przegrywać z układami wtryskowymi. Tak dokładne sterowanie i podawanie paliwa, jak to ma w układach wtryskowych, w gaźnikach staje się coraz trudniejsze do osiągnięcia i w efekcie większość producentów stosowanych układów w aktualnie sprzedawanych przez nas skuterach ma już układy wtryskowe. Tutaj przed nami znajduje się Romet siedem cztery siedem. Jest to skuterek z układem zasilania Continental i po kolei sobie omówimy wszystkie składniki i podzespoły tego układu. Zaczniemy sobie od omówienia modułu głównego, który tutaj integruje kilka y, rzeczy. Przejdę teraz z drugiej strony i pokażę Wam, jak ten moduł wygląda. To jest to Continental M cztery L, który zawiera w sobie zarówno komputer, komputer znajduje się tutaj pod tą zalewą, znajduje się również przepustnica i kilka czujników. Żeby to dobrze zobrazować, przygotowałem również inne elementy z innych pojazdów i teraz właśnie chciałem z tego skorzystać. To jest przepustnica, która występuje w sto dwudziestce piątce.
Widać, jak się otwiera? Tutaj układ nie, nie jest zintegrowany, więc mamy przepustnicę z odbojnikiem. Ten odbojnik tutaj, ogranicznik, nie służy do tego, żeby ustawiać obroty biegu jałowego, tak jak to miało w przypadku gaźnika. Tutaj jest fizyczne zamknięcie i tutaj już się nic nie reguluje. Obroty biegu jałowego są regulowane w inny sposób. Następnie tutaj mamy odejście do czujnika ciśnienia w kolektorze dolotowym. Jest również czujnik położenia przepustnicy. Jest to de facto rezystor, który wraz z otwieraniem się przepustnicy jest zamontowany na drugiej stronie ośki i mierzy kąt otwarcia przepustnicy i podaje sygnał do komputera. W przypadku tej dość prostej przepustnicy jest regulacja obrotów jałowego za pomocą tej śruby. Odkręcając ją, zwiększamy przepływ przez kanał obejściowy, przez bypass i zwiększamy ilość paliwa, które dostaje się do cylindra. Kolejną przepustnicą, już troszkę bardziej skomplikowaną, bardziej rozbudowaną, jest taka przepustnica. Ona jest wyciągnięta z Junaka sto dwadzieścia jeden F L i tutaj również mamy przepustnicę. Po drugiej stronie osi znajduje się czujnik położenia przepustnicy. Na górze nie mamy już śrubki do regulacji powietrza, które reguluje wolne obroty, natomiast jest czujnik krokowy. On jest sterowany sygnałem z komputera i na bieżąco w czasie rzeczywistym reguluje ilość powietrza, która dochodzi do cylindra i w ten sposób jest tutaj regulowane, są regulowane obroty biegu jałowego. Jest to rozwiązanie o wiele lepsze i pozwala bardziej utrzymywać bardzo stabilne obroty i regulować ilość powietrza tak, żeby przy zmieniających się warunkach równie te obroty były zawsze stabilne. Tutaj jest odejście również na czujnik ciśnienia i mamy tutaj jeszcze zabudowany wtryskiwacz, czyli urządzenie, element, który dozuje paliwo do cylindra. Tutaj jest króciec przyłączeniowy, tutaj zapinamy przewód paliwowy. Natomiast tutaj podpinamy przewody, które, którymi komputer steruje otwarciem tego wtryskiwacza.
Więc omówiliśmy sobie dwa takie układy, a teraz przejdziemy sobie do naszego układu Continentala, który z tych wszystkich, które pokazałem, jest najbardziej skomplikowany. Oprócz tego, że tutaj znajduje się komputer, to wraz z komputerem jest zintegrowany czujnik położenia przepustnicy, czujnik temperatury powietrza przepływającego przez ten moduł, czujnik podciśnienia w, w kanale dolotowym, również czujnik napięcia akumulatora, a elementem wykonawczym w tym module jest silniczek krokowy, który jest tam zabudowany i on steruje obrotami biegu jałowego. Także tutaj mamy takie kompaktowe urządzenie, które z jednej strony bardzo fajnie wszystko w małej, na małej przestrzeni, wszystkie czujniki zawiera. Da się to zastosować, tak jak w tym układzie, zastępuje gaźnik, nie zajmując dużo więcej miejsca. Natomiast wadą jest to, że jeżeli którykolwiek z czujników ulegnie uszkodzeniu, trzeba wymienić cały moduł. Przejdźmy sobie zatem do omówienia czujnika położenia wału. Znajduje się on tutaj. Jest to taki sam czujnik, jak występował w starszej generacji skuterków. Różnica polega na tym, że obydwa przewody idą do komputera. W starszym tylko jeden przewód szedł do modułu zapłonowego, natomiast ciekawostką jest tutaj budowa koła magnesowego. Znaczy nie tyle budowa koła, co ilość znaczników na tym kole. Tutaj koło, obwód koła został podzielony na dwadzieścia cztery części. Mamy dwadzieścia trzy yy, znaczniki i jedna przerwa. Dzięki temu komputer za każdym razem wie bardzo dokładnie, w, w, w jakim położeniu znajduje się tłok, znajduje się wał, tak aby bardzo precyzyjnie sterować pracą zarówno wtryskiwacza, jak i cewki zapłonowej. Kolejny czujnik, jaki sobie omówimy, to będzie czujnik tlenu. Tak zwana sonda lambda. Jest ona zabudowana tutaj na rurze wydechowej, na kolektorze wydechowym. Powinna znajdować się dość blisko wyjścia z cylindra, tak żeby spaliny ogrzewały tą sondę. Dodatkowo w tej chwili większość już, jeśli nie wszystkie pojazdy z Euro pięć posiadają sondy czteroprzewodowe. Dwa przewody służą do zasilania grzałki, która pozwala podnieść temperaturę tego czujnika tak, aby on jak najszybciej zaczął pracować. Dwa przewody są przewodami pomiarowymi. Sonda lambda do swojej pracy potrzebuje zostać rozgrzana, dlatego też, żeby nie czekać, aż spaliny ją rozgrzeją, ma zabudowaną grzałkę. Kolejnym czujnikiem, jaki tutaj jest zainstalowany, jest to czujnik temperatury silnika. Znajduje się on tutaj, jest wkręcony bezpośrednio w obudowę cylindra i mierzy temperaturę rzeczywistą silnika. Coś kliknąłem chyba. Mhm. No to zrobisz jakieś cięcie. Także tutaj znajduje się ten czujnik i jest to czujnik mierzący temperaturę bezpośrednio cylindra. Kolejne czujniki, jakie mamy, to po kolei. Czujnik pomiaru prędkości. Tutaj mamy otwartą przekładnię C V T. Na dzwonie znajduje się jeden taki yy, podniesiony element, jeden pit, który służy do pomiaru prędkości obrotowej tego dzwonu. Ponieważ przełożenie z dzwonu na koło ma wartość stałą, w związku z tym prędkość rzeczywista pojazdu może być dokony-, pomiar prędkości rzeczywistej pojazdu może być dokonywany na dzwonie sprzęgła odśrodkowego. Czujnik znajduje się tutaj i po założeniu pokrywy mierzy obroty tego dzwonu. Kontynuując o czujniku prędkości, warto jeszcze powiedzieć, że sygnał idzie tym oto przewodem. On nie jest skierowany bezpośrednio do komputera, tylko jeszcze jest obrabiany za pomocą tego konwertera prędkości. Ponieważ sygnał z czujnika prędkości zmienia się wraz z prędkością koła, ma różne amplitudy, potrzebny jest taki separator. Jest to urządzenie, które modyfikuje bezpośrednio sygnał odczytany z czujnika na, można powiedzieć, że odpowiednio go obrabia, zmienia amplitudę i kształt, tak aby był to sygnał zrozumiały dla komputera. Kolejnym czujnikiem, jaki jest, jest to czujnik stopki bocznej.
Też sygnał z tego czujnika jest przekazywany bezpośrednio do komputera. W momencie otwarcia stopki bocznej wyłącza zasilanie silnika i silnik zostaje zgaszony. Również takie samo działanie ma wyłącznik zapłonu na kierownicy i dokładnie nawet tym samym przewodem idzie sygnał ze stacyjki. Po zgaszeniu wyłącz, wyłączy nam zasilanie i silnik zostanie wyłączony. Skoro już omówiliśmy sobie wszystkie czujniki, jakie znajdują się na tym pojeździe, przejdźmy sobie do elementów wykonawczych. Ponieważ komputer, zbierając sygnały z tych wszystkich czujników, dokonuje ich analizy i odpowiednio steruje pracą silnika. Pierwszym elementem wykonawczym, jaki możemy sobie omówić, to będzie wtryskiwacz. Jest on zabudowany tutaj. Dokładnie to jest jego obudowa. Tutaj mamy podłączenie przewodu paliwowego, a tutaj znajduje się kostka przyłączeniowa i tu są podpięte styki wtryskiwacza. Tutaj przychodzi sygnał z komputera otwierający ten wtryskiwacz. Wtryskiwacz jest w stanie normalnie zamkniętym. Po podaniu zasilania, podaniu napięcia zostaje otwarty. Bezpośrednio wtryskiwacz wtryskuje nam rozpylone paliwo do kolektora dolotowego. Zwróćcie uwagę, że tutaj już nie ma zwykłych nakrętek, tylko porobili nakrętki zrywalne. Już nie tak prosto będzie to odkręcić, przynajmniej za pierwszym razem. Kolejny element to będzie cewka zapłonowa. Cewka zapłonowa w tym skuterku, momencik, ja tutaj muszę dostać się, o, znajduje się tutaj. Cewka zapłonowa wygląda tak jak każda inna cewka, natomiast nie są to te same cewki, które występowały w układach z modułami C D I. Jest to cewka, która jest przystosowana do tranzystorowego układu zasilania i jej praca jest tutaj troszkę inna. Nie można tych cewek ze sobą mylić. Cewki do układów T C I najczęściej mają dwa wyprowadzenia, natomiast do C D I mogły mieć jedno, aczkolwiek bywały również z dwoma. Tutaj mam wyjętą taką cewkę.
Tak ona wygląda. Ma dwa przewody wyprowadzone, natomiast masa nie jest przekazywana tutaj na rdzeń, tylko masę podpinamy z jednej strony, z drugiej strony zasilanie. Inne parametry są tych cewek. W różnych układach są różne cewki, nie możemy tutaj mieszać. Jeżeli będzie konieczność wymiany cewki, musi być zostać wymieniona dokładnie na taką samą, jaka była. Mamy już omówioną cewkę zapłonową, wtryskiwacz, ale wtryskiwacz musi dostać paliwo. Aby zapewnić odpowiednie ciśnienie, musimy mieć pompę paliwową. Pod tą pokrywą znajduje się pompa paliwowa wraz z czujnikiem paliwa. Tutaj mamy przewód przyłączeniowy. Dwa przewody idą do pompy, dwa do czujnika, a tutaj jest wyjście. Przewód, jak widzicie, też jest mocniejszy, odporny na wysokie ciśnienie. Najczęściej ciśnienie paliwa oscyluje w granicach trzech barów. Ostatnim elementem wykonawczym, jaki występuje w tych skuterach, jest obrotomierz. Bezpośrednio sygnał jest podawany również z komputera, czyli z E C U. Natomiast siedem cztery siedem jako jedyny skuter występujący z tym układem zasilania obrotomierza nie posiada. Natomiast pozostałe pojazdy korzystające z tego rozwiązania, czyli Torku Formax, Junak sześćset siedem i Barton Falcon pięćdziesiąt, one obrotomierz posiadają. I tam sygnał nie jest pobierany z cewki wysokiego napięcia, tylko jest bezpośrednio podawany z komputera. Ostatnią rzeczą, jaką powinniśmy sobie tutaj omówić, to jest złącze O B D dwa. Nie zaliczamy je ani do elementów wykonawczych, ani do czujników. Jest to złącze diagnostyczne. Znajduje się tutaj przy akumulatorze pod tą gustowną pokryweczką. Jest to standardowe złącze szesnastopinowe i za pomocą tego złącza możemy sobie odczytać zarówno parametry rzeczywiste w trakcie pracy silnika, możemy odczytać błędy i również je skasować.
Dla urozmaicenia naszego filmu przyniosłem jeszcze troszkę innych eksponatów z innych pojazdów, tak żebyście widzieli czujnik temperatury, jak jest wykonany, jak on wygląda, a nie tylko widzieli końcówkę wystającą z silnika. To jest czujnik z jakiegoś motocykla wykręcony. Następnie sonda lambda w całej swojej okazałości. Jest to sonda lambda najprawdopodobniej z silnika spełniającego Euro cztery, ponieważ ma tylko dwa przewody. Nie posiada zabudowanej grzałki i osiąga temperaturę pracy tylko poprzez ogrzewanie spalinami wydostającymi się z silnika. Tutaj dość takie ciekawe koło jednego z pierwszych układów wtryskowych. Nie ma tutaj, nie jest podzielone na dwadzieścia cztery części po obwodzie. Znajduje się tylko jeden dość długi znacznik na obwodzie tego koła. W tej chwili już praktycznie w ogóle niewykorzystywane rozwiązanie. A tutaj jest koło na przykład z Junaka dziewięćset pięć. Tak to wygląda. Troszkę przerdzewiałe, ale takie już z hurtowni dostałem. Gdzieś było składowane albo w trakcie transportu troszkę dostało wilgoci. Nie ma to większego wpływu później na działanie, zresztą zostanie oczyszczone. Ale tak wygląda koło magnesowe w obecnie stosowanych pojazdach. Co ciekawe, przypuszczam, że znajdują się tutaj magnesy neodymowe. Świadczy o tym dość cienka tutaj yy, ścianka. Średnica zewnętrzna jest taka sama jak w starych kołach magnesowych, natomiast środek ma większą średnicę. Również cewki stosowane w Junakach dziewięćset pięć obecnie mają większą średnicę i są cewkami trójfazowymi, a nie tak jak to było stosowane wcześniej, jednofazowe. Tutaj macie przykład właśnie takiej prądnicy trójfazowej. Trzy przewody wychodzą po każdym jednym przewodzie na każdą fazę. Cewki są nawijane, przechodzą co trzecia.
A tutaj impulsator. I zobaczcie, dwa przewody i obydwa przewody idą do komputera, do E C U. Dawniej w starszych rozwiązaniach, gdzie jeszcze były układy C D I, jeden przewód był podpięty do masy pojazdu, a tylko sygnałowy szedł do komputera. Tutaj obydwa przewody idą do komputera. Teraz pozostało mi tylko pozakładanie osłon, poskładanie tego i odpalimy sobie ten pojazd. Jeszcze warto wspomnieć o jednej rzeczy, ponieważ to jest dość podchwytliwe i ktoś, rozpinając sobie wtyczki przy przepustnicy, może później źle podpiąć. Tutaj znajdują się dwie kostki. Tu jest jedna kostka, jest to czujnik prędkości koła podpięty, czujnik prędkości w pokrywie pasa napędowego i tutaj jest druga kosteczka. One mają dokładnie te same wtyczki, natomiast nie można ich pomylić. To znaczy, można pomylić, natomiast nie powinno się tego robić. Łatwo rozpoznać. Tutaj mamy przewód zielony z przewodem zielonym, natomiast tutaj przewód pomarańczowy z czarnym paskiem i przewód niebieski z żółtym paskiem. Broń Boże, proszę nie mylić. Ten układ ma być zawsze spięty. On w silnikach przeznaczonych na inne rynki służył do zblokowania pojazdu do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. W tej chwili tutaj jest podawany sygnał masy i broń Boże, nie wolno tego podpiąć pod czujnik prędkości koła. Taka jedna cenna uwaga, która może skutkować sporymi problemami, jeżeli ktoś rozepnie i później nie będzie wiedział, jak to pospinać. No i spróbujemy sobie na koniec go odpalić. Po przekręceniu stacyjki słychać załączoną pompę paliwa. Ona nabija ciśnienie, przygotowuje układ do pracy i przechodzi w stan czuwania. Zaświeca się kontrolka na desce rozdzielczej, kontrolka silnika i układ w tej chwili jest gotowy do uruchomienia. Sprawdzamy przełączniki. Tutaj wyłączone, włączone. Pompa działa. Kolejne. Stopka boczna tak samo odcina. Słyszycie, ponownie działa pompa paliwa. Czyli stopka musi być złożona, przełącznik na kierownicy w odpowiedniej pozycji na zapłon. Naciskamy hamulec I start. Kontrolka silnika zgasła. No i skuterek pracuje. Dźwięk wtryskiwacza jest słyszalny. Można czasami, jak ktoś nie wie, nie potrafi jeszcze rozróżnić, pomylić z luźnymi zaworami. No, osoby, które robią z pojazdami na co dzień, są w stanie te sygnały rozróżnić, natomiast dla osób, które nie mają z tym, z tym do czynienia na co dzień, może się wydawać, że cykają zawory. No i tyle. To wszystko, co chciałem Wam przedstawić w dzisiejszym filmie. Myślę, że był interesujący. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie komentarze. Jeżeli Wam się podoba tego typu film, chcielibyście obejrzeć coś innego, dajcie znać. Pozdrawiam i do usłyszenia.